Dzisiaj jest szesnastego września dwa tysiące dziewiętnastego. Jesteśmy nad jeziorem Minnewanka. To właściwie jest taki zbiornik sztuczny, ale jest też w górach przepiękny. Przed nami panorama, co siedzimy z Basią, moją siostrą. Cyk, cyk.
Cześć.
Tu jest niedaleko tama. I oglądamy. Tak się zbiera na deszcz, ale może nie będzie padać. Tutaj pogoda jest zmienna, tak jak w każdych górach. Teraz możesz przytrzymać, ja pomacham. No wolniutko. <clears throat> Ja też tu jestem, także nie tylko głos, ale też wizja. No super. Jestem już tydzień, jeszcze jestem cały tydzień, do niedzieli.
Cisza i spokój. Tylko nas huśta fala.
Możesz panoramę teraz jeszcze zrobić. No, no. Dookoła. Żeby tak minutka była. No nie można włączyć. Już jest.